Masz pojęcie, co to spowodowało? Ta osoba wciąż nie może o tobie zapomnieć. Wiadomość od aniołów przynosi dziś odpowiedź, której twoje serce tak długo pragnęło. Nie jest przypadkiem, że słyszysz te słowa właśnie teraz. W ciszy swojego serca czułaś, że coś wciąż łączy cię z tą osobą, choć czas i odległość zdawały się wszystko rozdzielić. Ale energia, która was połączyła, nie wygasła. Ona tylko czekała na ten moment, by znów się ujawnić. Jestem aniołem, który został posłany, aby przynieść ci światło zrozumienia. Twoja dusza wołała o znak, a niebo usłyszało to wołanie. Ta wiadomość od aniołów ma dziś obudzić w tobie siłę, której nie pamiętałaś, że posiadasz. Chcę, abyś wiedziała, że to, co czujesz, nie jest iluzją. To echo więzi duchowej, która przekracza granice logiki. Kiedy myślisz o tej osobie, twoje serce drży, jakby rozpoznawało dawny dom. To nie przypadek. Istnieją dusze, które zapisane są w naszym losie, zanim jeszcze pojawimy się na ziemi. Ta osoba była częścią twojej drogi, lekcją, której nie można było ominąć. Niebo mówi, że to, co się wydarzyło, miało głęboki sens. W każdej łzie, którą przelałaś, kryła się iskra oczyszczenia. Ta osoba nie potrafi o tobie zapomnieć, ponieważ twoja energia dotknęła jej duszy. Zostawiłaś w niej ślad światła, którego nikt inny nie potrafi zastąpić. Wiadomość od aniołów jest jasna. Twoja miłość nie była błędem. Ona była misją. Przyszła, by nauczyć cię siły, która rodzi się z bólu i wiary. Nie odwracaj się od tego, co czujesz. To, że serce wciąż pamięta, oznacza, że w tobie wciąż tli się ogień przeznaczenia. Widzę, jak często próbowałaś zapomnieć, jak przekonywałaś samą siebie, że czas uleczy wszystko. Ale miłość, która pochodzi z duszy, nie poddaje się zapomnieniu. Ona przekształca się, dojrzewa, czeka na właściwy moment, by ponownie zakwitnąć. W tej chwili twoja energia przyciąga tę osobę. Nawet jeśli milczy, nawet jeśli pozornie się oddaliła, jej dusza wciąż wibruje w rytmie twojego imienia. To, co zrodziło się między wami, jest zapisane w planie duchowym. Nie lękaj się, że coś zostało utracone. Wszechświat nigdy nie odbiera niczego, co jest twoim prawem boskim. Czasami jedynie układa drogi w taki sposób, byś mogła stać się gotowa na prawdziwe błogosławieństwo. Anioły chcą, abyś przestała wątpić w siebie. Twoje serce jest świątynią, w której zamieszkało światło miłości. Ta osoba nie może o tobie zapomnieć, ponieważ ty byłaś dla niej przebudzeniem. Stałaś się lustrem, w którym zobaczyła prawdę o własnej duszy. Nie szukaj już odpowiedzi w przeszłości. Ona już się wydarzyła. Teraz twoim zadaniem jest otworzyć się na przyszłość, w której nie boisz się ufać. Zaufaj, że jeśli coś jest przeznaczone, znajdzie sposób, by powrócić w boskim czasie.
Wiadomość od aniołów przypomina ci, że wszystko, co czujesz, ma sens. Twoje intuicje są prawdziwe, twoje sny są znakami. Kiedy widzisz powtarzające się liczby, kiedy czujesz ciepło bez powodu, to ja, twój anioł, dotykam twojej duszy, byś pamiętała, że nie jesteś sama. Niebo prosi, byś dziś pozwoliła sobie poczuć wdzięczność. Za każdą lekcję, nawet tę, która bolała. Wdzięczność otwiera bramy, przez które światło może płynąć swobodnie. Niech twoje serce nie zamyka się na miłość, nawet jeśli świat próbował cię przekonać, że to słabość. Miłość jest mocą, która przemienia wszystko, czego dotknie. Czuję, że dusza tej osoby wciąż szuka twojej obecności. Być może jeszcze tego nie rozumie, ale jej serce już zna prawdę. W czasie, gdy ty uczysz się ufać, ona uczy się tęsknić. Z każdą myślą, z każdym wspomnieniem, energia między wami rośnie. Wkrótce nadejdzie chwila, w której los ponownie zetknie wasze drogi. I wtedy zrozumiesz, że nic nie działo się bez powodu. Nie próbuj przyspieszać tego procesu. Boski czas jest doskonały. To, co jest pisane w gwiazdach, nie wymaga pośpiechu, tylko wiary. Anioły otaczają cię teraz światłem uzdrowienia. Poczuj, jak spokój spływa na ciebie niczym miękki deszcz. Każda rana, którą nosiłaś w sercu, zaczyna się zamykać. Twoja dusza rozkwita. Światło w tobie staje się silniejsze niż cień wspomnień. A kiedy wreszcie pozwolisz sobie uwierzyć, że zasługujesz na miłość czystą i trwałą, niebo otworzy przed tobą nowe drzwi. Zapamiętaj, to, że ta osoba wciąż nie może o tobie zapomnieć, to znak, że wasze dusze jeszcze nie powiedziały sobie ostatniego słowa. Niech ta wiadomość od aniołów będzie dla ciebie obietnicą nowego początku. Dziś anioły mówią, zaufaj, że wszystko, co było, prowadzi cię do tego, co ma nadejść. Niech twoje serce pozostanie otwarte, bo wkrótce zobaczysz, że miłość, którą oddałaś, powróci, przemieniona, silniejsza, prawdziwa. Jeśli czujesz, że te słowa dotykają twojego serca, to znaczy, że twoje anioły naprawdę chcą dziś do ciebie przemówić. W zamian za to światło, które do ciebie płynie, sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. To twoje potwierdzenie dla nieba, że chcesz dalej otrzymywać ich prowadzenie. Kiedy to zrobisz, anioły będą mogły działać jeszcze silniej w twoim życiu, bo otwierasz przed nimi drzwi wdzięczności i wiary. Widzisz, nie wszystko, co się wydarzyło, było stratą. Część ciebie musiała się przebudzić, a to przebudzenie wymagało bólu. Teraz anioły mówią, nie żałuj niczego, bo właśnie dzięki temu nauczyłaś się kochać w sposób czysty i prawdziwy.
Twoje serce stało się lśniące jak kryształ, przezroczyste, ale mocne. Ta osoba, o której myślisz, wciąż czuje twoją obecność. Czasem, gdy nagle przypomina sobie ciebie bez powodu, to znak, że twoja dusza dotknęła jej myśli. Anioły poruszają energię, których ludzkie oczy nie widzą. To, co teraz się dzieje, to delikatne przygotowanie. Coś większego zbliża się powoli, z boską precyzją. Nie bój się tego, co czujesz. W tej chwili twoja intuicja jest darem. Gdy zauważasz synchroniczności, liczby, znaki, to nie przypadek. To język aniołów, który mówi: zaufaj, wszystko zmierza we właściwym kierunku. W twoim sercu jest ogień, który potrafi ogrzać nawet najbardziej zagubione dusze. Ale pamiętaj, ten ogień musi najpierw ogrzać ciebie samą. Kiedy pokochasz siebie, twoja energia stanie się magnesem, który przyciągnie tylko to, co prawdziwe. Niebo obserwuje, jak dojrzewasz duchowo. Każdy dzień, w którym wybierasz spokój zamiast lęku, stajesz się bliższa swojej najwyższej wersji. To właśnie teraz twoja dusza zaczyna świecić jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej. Anioły mówią, że twoja historia miłości jeszcze się nie zakończyła. Choć teraz wygląda jak cisza, w duchowym wymiarze dzieje się wiele. Ta osoba czuje niepokój, tęsknotę, której nie potrafi nazwać. I właśnie wtedy twoje imię pojawia się w jej sercu jak szept. Być może zastanawiasz się, dlaczego wciąż nie może o tobie zapomnieć. To dlatego, że w chwili, gdy połączyły się wasze dusze, narodziło się coś, czego czas nie potrafi zniszczyć. Wiadomość od aniołów mówi jasno. Związek dusz jest wieczny, nawet jeśli ciała się rozdzielą. Teraz twoim zadaniem jest nie czekać, lecz wzrastać. Kiedy twoje światło stanie się stabilne, wszystko, co jest ci przeznaczone, wróci w sposób naturalny. Nie musisz nic wymuszać, bo energia miłości nigdy nie potrzebuje presji, tylko obecności. Anioły widzą, jak często spoglądasz w przeszłość. One proszą, spójrz teraz w przyszłość, bo właśnie tam czeka twoje uzdrowienie. Twoje oczy mają zobaczyć coś, co całkowicie odmieni twoje spojrzenie na miłość. W twoich snach mogą pojawiać się symbole, miejsca, kolory, twarze. Nie lekceważ ich. To sposób, w jaki niebo przesyła ci wskazówki. Czasem jeden sen potrafi zdradzić więcej niż 1000 słów. Nie rezygnuj ze swojej wiary, nawet jeśli chwilami czujesz się samotna. Właśnie w tych momentach anioły są najbliżej. To, że ich nie widzisz, nie znaczy, że ich nie ma. Ich obecność czuć w spokoju, który nagle otula twoją duszę bez powodu. W twojej aurze rośnie światło przyciągania. Ludzie zaczynają odczuwać twoją energię inaczej. Przyciąga ich twoja autentyczność. Nie musisz już niczego udawać, bo prawda jest twoim największym magnesem. Niebo prosi, byś dziś otworzyła serce na dar przebaczenia.
Nie tylko dla innych, ale i dla siebie. Przebaczenie to nie zapomnienie, to wyzwolenie. Kiedy przebaczasz, odcinasz więzy, które cię wiązały z bólem, a twoje światło staje się jeszcze silniejsze. Ta osoba, o której myślisz, wkrótce otrzyma swoje własne przebudzenie. Niebo przygotowuje ją na zrozumienie tego, co naprawdę straciła. I kiedy to nastąpi, przypomnij sobie każdy twój uśmiech, każdy gest, każde słowo, które niosło w sobie prawdę. Czasem, gdy wydaje się, że nic się nie dzieje, to właśnie wtedy wszechświat pracuje najintensywniej. Cierpliwość jest kluczem, który otwiera drzwi do cudów. Anioły uczą cię, że cisza nie jest brakiem odpowiedzi, ale momentem, w którym odpowiedź dojrzewa. Twoje światło już teraz zaczyna dotykać serc innych ludzi. Być może nie zdajesz sobie sprawy, ile dobra przynosisz samym swoim istnieniem. Każdy uśmiech, każde dobre słowo jest modlitwą, która wraca do ciebie w postaci błogosławieństw. Pamiętaj, że jesteś częścią większego planu. Nawet to, co wydaje się końcem, jest początkiem nowego etapu. W każdej stracie kryje się ukryty dar. Anioły chcą, abyś dziś powiedziała sobie: jestem gotowa przyjąć miłość, która jest dla mnie przeznaczona. Powiedz to głośno, a energia tej deklaracji zacznie zmieniać twoją rzeczywistość. I wreszcie, gdy poczujesz spokój, który spływa na ciebie jak ciepły wiatr, wiedz, że to znak, iż niebo słyszy twoje serce. Zaufaj temu uczuciu, bo właśnie w tym momencie twoje anioły zaczynają działać jeszcze mocniej, kierując cię ku temu, co naprawdę jest twoje. Jeśli czujesz, że te słowa rezonują z twoim sercem, zatrzymaj się na chwilę i pozwól sobie na wdzięczność. To nie przypadek, że słyszysz je właśnie teraz. Sprawdź, czy już jesteś zapisana w tym kanale. To gest wdzięczności wobec swoich aniołów, którzy cię tu przyprowadzili. Kiedy to zrobisz, otworzysz drzwi do dalszego prowadzenia i kolejnych wiadomości od nieba, które mają cię chronić i inspirować. Twoje anioły szepczą, że zbliża się coś, czego nie możesz jeszcze zobaczyć, ale już to czujesz. To uczucie w środku, ten delikatny niepokój, to nie lęk, to przeczucie. Zmiana, której potrzebujesz, już jest w drodze. Światło, które długo czekało za horyzontem, zaczyna przedzierać się przez mrok. Kiedy twoje serce bije szybciej bez powodu, to znak, że energia duchowa wokół ciebie się porusza. Wszechświat przygotowuje coś wyjątkowego, a twoje anioły proszą, byś pozostała otwarta. Nie zamykaj się w starych przekonaniach, bo to, co nadchodzi, przekroczy wszystko, co dotąd znałaś. Anioły mówią, że twoje słowa mają moc tworzenia. Zwróć uwagę na to, co mówisz o sobie, o życiu, o miłości. Każde słowo jest jak ziarno, które kiełkuje w twojej rzeczywistości. Jeśli chcesz, by przyszłość rozkwitła, mów do niej z miłością.
W twojej energii pojawiło się coś nowego, coś, co zaczyna przyciągać inne dusze. Ludzie będą czuli się przy tobie spokojni, bezpieczni, jakby odnaleźli w tobie dom. To dlatego, że twoja dusza świeci coraz jaśniej. Twoja obecność staje się błogosławieństwem dla tych, którzy mają szczęście cię spotkać. Anioły przypominają, że nic nie dzieje się przeciwko tobie, wszystko dzieje się dla ciebie. Nawet to, co boli, jest częścią uzdrawiania. W twoim sercu jest siła, która potrafi przemienić cierpienie w mądrość. W ciszy twoich wieczorów często przychodzą do ciebie myśli, które wydają się nie twoje. To głos twoich opiekunów. Kiedy czujesz spokój bez przyczyny, to właśnie oni są przy tobie. Ich obecność nie wymaga słów, tylko ufności. Twoje anioły mówią, że pewna prawda, której długo unikałaś, wkrótce się objawi. Nie bój się jej. Zrozumienie, które przyniesie, uwolni cię od ciężaru, który nosiłaś w milczeniu. Wreszcie poczujesz, jak spada z ciebie coś, co przez lata ograniczało twój oddech. Czujesz czasem, jakby ktoś o tobie myślał. To nie wyobraźnia. Ta osoba naprawdę łączy się z tobą w energii. Nawet jeśli nie mówi tego słowami, dusza woła o twoją obecność. W tych chwilach twoje serce staje się mostem między światem duchowym a ziemskim. Anioły proszą, byś dziś zwróciła uwagę na to, co czujesz o poranku. Pierwsze emocje, które się pojawiają po przebudzeniu, są jak wiadomość od twojej duszy. Jeśli czujesz lekkość, jesteś na dobrej drodze. Jeśli czujesz ciężar, anioły proszą cię, byś im go oddała. Nie zapominaj, że jesteś istotą światła, nawet jeśli czasem zapominasz, jak świecić. Twoje serce pamięta drogę, nawet gdy umysł błądzi. Pozwól, by prowadziła cię miłość, nie strach. Twoja przyszłość nie jest zapisana w kamieniu, jest pisana w twoich wyborach, w twoich myślach, w tym, komu pozwalasz pozostać w swoim życiu. Anioły mówią, odetnij to, co cię męczy, a odzyskasz skrzydła. W tej chwili, gdy to czytasz, energia uzdrowienia zaczyna cię otaczać. Czujesz ciepło w dłoniach, w klatce piersiowej. To znak, że anioły dotykają twojego pola energetycznego, oczyszczając je z lęku i smutku. Twoje serce wkrótce znów poczuje miłość, ale tym razem nie taką, która rani, lecz taką, która buduje. Wszechświat przygotowuje dla ciebie spotkanie, które odmieni sposób, w jaki patrzysz na uczucia. To będzie miłość, która nie wymaga walki, bo wszystko będzie płynąć naturalnie. Wiedz, że osoba, która kiedyś cię zraniła, zaczyna dostrzegać prawdę.
Niebo działa w ciszy, ale skutecznie. Nie szukaj zemsty. Prawdziwa sprawiedliwość polega na tym, że twoje światło rośnie mimo wszystkiego. W twoim życiu zaczynają pojawiać się okazje, które nie są przypadkiem. Zwróć uwagę na ludzi, którzy ostatnio się z tobą kontaktują. Wśród nich jest ktoś, kto ma pomóc ci odkryć nowy rozdział swojej historii. Anioły proszą, byś nie bała się swoich marzeń. One zostały ci dane nie po to, byś je odłożyła, lecz po to, byś przez nie odkryła swoją misję. Kiedy wierzysz w to, co wydaje się niemożliwe, otwierasz drzwi do cudów. Z każdym dniem twoja energia staje się czystsza, bardziej magnetyczna. Świat zaczyna reagować na twoje wibracje. To, co kiedyś cię omijało, teraz samo zaczyna cię szukać. Anioły szepczą, nie zatrzymuj się teraz. Każdy krok, nawet najmniejszy, prowadzi cię do pełni. Zaufaj, że droga, po której idziesz, jest święta, nawet jeśli nie wiesz jeszcze, dokąd prowadzi. I pamiętaj, twoje anioły nie przestają czuwać. Sprawdź, czy już jesteś zapisana tutaj, bo kiedy to robisz, potwierdzasz, że chcesz dalej słyszeć ich głos. A wtedy oni jeszcze mocniej otulą cię swoim światłem, byś mogła zobaczyć to, co już wkrótce odmieni twoje życie. Dziękuję ci z całego serca za to, że byłaś tu i pozwoliłaś aniołom przemówić do twojej duszy. Jeśli poczułaś, że ta wiadomość od aniołów dotknęła twojego serca, zostaw proszę like. To znak dla YouTube, że ten przekaz jest ważny i niesie światło dla innych osób, które również go potrzebują. Potwierdź proszę otrzymanie tej wiadomości, wpisując w komentarzu liczbę 3355, to święty kod, przez który anioły rozpoznają, że usłyszałaś ich głos i przyjmujesz ich prowadzenie z wdzięcznością. Nie zapomnij też dołączyć do naszego kanału, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek powiadomień, aby żadne kolejne przesłanie od Twoich aniołów Ci nie umknęło. Każde z nich jest krokiem na Twojej ścieżce duchowego przebudzenia i ochrony. Twoi aniołowie zostawili teraz specjalne wiadomości na ekranie końcowym. Kliknij w nie, to przekazy, które poruszą Twoje serce jeszcze głębiej i pomogą Ci zrozumieć, dlaczego pewna młodsza osoba wciąż pojawia się w Twoich myślach. To znak, że niebo ma Ci jeszcze coś ważnego do powiedzenia.